Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku naszego programu. Muszę uważać, bo cały czas mi moi ludzie mówią, że się garbię. No i tak, ale ja chcę bliżej Was. I to jest ten problem. Chcę bliżej Was, się garbię, wyprostowany jestem, jestem z dala od Was. No i nie wiem, co wybrać, ale dzisiejszy odcinek jest taki wyjątkowy, ponieważ jesteśmy pierwszy raz w naszej Cafe Seniorita. Przez ostatnie 5 lat kręciliśmy materiały z naszymi gośćmi na Składowej w studio. Pamiętacie takie duże drzewo, piękne, kolorowe, Gorzów dla seniorów, logo na 3 banerach. Tam naprawdę fajnie nam się kręciło materiały, ale teraz mając taką kawiarnię, dobrą kawkę, możemy przeprowadzić się w to wyjątkowe miejsce i kręcić kolejne materiały, wywiady z naszymi gośćmi. Dzisiaj będzie o psychologii, ponieważ we wtorek zaprosiliśmy wszystkich naszych członków, by przedstawić im nowy program na rok akademicki. Muszę tym, którzy się nie znają na tym, wytłumaczyć, że w klubach seniorskich działa wszystko tak jak w szkołach, a więc rozpoczynamy wrzesień, październik, kończymy w czerwcu, a okres letni zazwyczaj kluby seniorskie mają wakacje. My troszeczkę będziemy inaczej działać, ale rzeczywiście rozpoczynać będziemy 1 października, a więc tak jak na studiach i właśnie we wtorek zaprezentujemy nowy program, nowe propozycje aktywizacji seniorów w kompleksie aktywności seniorskiej. Wyjątkowy dzień, a więc będzie też wyjątkowo się działo w naszej kawiarni, ponieważ zaprosiliśmy Koło Gospodyń Wiejskich do tego, by wyupiekło nam 5 blach ciasta. A więc oprócz tego, że będzie dobra kawka dla naszych członków, to też wyśmienite ciasto i będzie zaprezentowany nowy plan. A co w tym planie? Przede wszystkim zajęcia psychologiczne. I teraz właśnie o psychologii w aktywizacji seniorów chcę porozmawiać z moim gościem, pierwszym w tym sezonie, kobietą, która od pół roku jest wykładowcą KAS, robi zajęcia, warsztaty, wykłady psychologiczne. Do tego wspiera swoją wiedzą hospicjum nasze gorzowskie, no i prowadzi bloga psychologicznego. Tym gościem jest Ola Marciniak. Zresztą notabene moja córka. Witam Cię.
<laughs> Dziękuję za zaproszenie. Pierwszy raz jestem tutaj, troszkę się denerwuję. Myślę, że szybko wejdę w obroty i będziemy mogli coraz częściej rozmawiać o psychologii, bo to jest ważny temat.
Tak, właśnie planujemy, Szanowni Państwo, stworzyć cykl 30-40 odcinków, które będzie mówiło właśnie o psychologii w naszym życiu, o ważności psychologii w każdym etapie życia. No i teraz pierwsze pytanie, takie podstawowe. Czy rzeczywiście aktywizacja seniorów powinna mieć jeden element, czyli psychologię, czyli wiedzę psychologiczną, jak ją stosować w codziennym życiu?
Jak najbardziej. Mi się wydaje, że ogólnie psychologia to jest coś, czego powinniśmy się uczyć na każdym etapie naszego życia. Od maluszka, który jakby uczy się dopiero funkcjonować w świecie, mówić o swoich emocjach, po osobę starszą, która już jest w innej rzeczywistości, już jest jakby, ma swoją rodzinę, swoje dzieci, wnuki, ale również potrzebuje różnych informacji, ponieważ każdy z nas funkcjonuje w społeczeństwie, ma kontakt z innymi ludźmi, więc powinniśmy jakby zdobywać nowszą wiedzę, coraz większą wiedzę psychologiczną, żeby ten kontakt był łatwiejszy. A dlaczego psychologia jest ważna w aktywizacji? Bo aktywizacja to jest właśnie bycie z ludźmi. To jest wyjście, bycie aktywnym, tworzenie czegoś wspólnie, tak jak my tworzymy tak naprawdę z seniorami to miejsce. Aktywizujemy je, aktywizujemy seniorów poprzez to, że oni przychodzą i jakby wspólnie tworzą nową wspólnotę, nową społeczność, dzięki której chcemy coś zmienić w Gorzowie. Dlatego no, psychologia jak najbardziej wydaje mi się, że jest potrzebna tutaj.
Okej, ale tak, jeden element to jest właśnie integracja i wspólne działanie w jakimś miejscu. Ale czy psychologia przydaje się seniorom? Bo ja pamiętam z mojego dzieciństwa, to jakakolwiek pomoc psychologiczna to było tak, o to na walczaka czubki. Po prostu ten temat był tabu i wszyscy bali się mówić o psychologii, o problemach psychologicznych, bo to już się kojarzyło z jakąś chorobą psychiczną i odrzucało. Czy to się zmienia?
Troszeczkę, ale nadal my w Polsce jeszcze mamy dużo do zrobienia, jeśli chodzi o pokonanie tego strachu przed psychologiem. Psychologia to jest każdy kontakt z drugim człowiekiem. Psychologię mamy na co dzień w naszym życiu. To jest kontakt właśnie z członkami rodziny. To jest nawet wyjście na zakupy i kontakt chociażby z ekspedientami, tak, z innymi ludźmi. To są konflikty, tak jak rozwiązywać konflikty. Więc wydaje mi się, że powinniśmy najpierw zmienić troszkę tą mentalność i my to tu robimy, tak? Na początku też nasi seniorzy troszkę się bali, z takim dystansem podchodzili, co to jest psychologia, jak te warsztaty, jak te wykłady mają wyglądać i my po prostu jakby Tworzymy tą atmosferę, że psychologia jest dla każdego, że psychologia nie jest dla osób chorych, psychologia jest dla osób, które chcą się rozwijać, które chcą jakby polepszyć swoje kontakty z innymi, bardziej zrozumieć siebie, rozwijać siebie, nauczyć się mówić o emocjach, o potrzebach. To jest coś, czego nawet teraz się tak naprawdę nie uczymy, niestety. Ktoś, kto idzie i studiuje psychologię, uczy się tego, ale tak normalnie, przeciętnie, nawet w tych czasach młodzież, dzieci, młodzi dorośli, no niestety nie potrafią, nie mają tej wiedzy. My chcemy przekazać tą wiedzę seniorom, żeby oni też jakby dalej to przekazywali, na przykład swoim dzieciom, swoim wnukom. I ja to widzę na naszych warsztatach, jak pokazuję niektóre schematy albo przedstawiam pewne jakby zagadnienia psychologiczne, oni mówią, że a teraz to widzę, teraz rozmawiam na przykład ze swoją córką, która wychowuje mojego wnuka i to już jest takie domino, które trochę burzy to tabu i dzięki temu się rozwijamy wszyscy.
Zresztą tutaj było tak, że jak na nasze zajęcia, jak zaobserwowałem, przychodzili seniorzy, którzy już mieli styczność z takimi wykładami, bo Uniwersytet Trzeciego Wieku od wielu lat tworzy takie wykłady, zaprasza seniorów na takie wykłady. Oni już byli całkiem inaczej do tego ustosunkowani, byli bardziej otwarci. A właśnie ci, którzy nie mieli z tym styczności, musieli mieć ten okres taki wstępny, okres, który pozwolił im się zaaklimatyzować i tą wiedzę wchłaniać. Ale z drugiej strony, okej, tutaj mówimy o relacjach, ale czy coś w sobie może psychologia poprawić? Czy we mnie na przykład wiedza psychologiczna może zmienić nastawienie do jakichś rzeczy, do sytuacji?
Samorozwój to jest też psychologia, tak? Czyli poznanie siebie bardziej. My mówimy na warsztatach i na wykładach, dlaczego ludzie zachowują się na przykład w ten sposób, a nie w inny. Na niektóre rzeczy wpływ ma wychowanie, na inne na przykład geny, tak? I teraz dopiero nasi seniorzy się dowiadują, aha, dlatego tak się zachowuję, albo dlatego taki jestem, albo dlatego moje dziecko się zachowuje tak w dorosłym życiu, bo na przykład tak się zachowywałem w dzieciństwie. I wydaje mi się, że ta refleksja taka wewnętrzna, posiadając tą wiedzę psychologiczną, też daje właśnie możliwość rozwoju, możliwość poznania bardziej siebie, zrozumienia bardziej swoich zachowań, swoich też takich schematów troszkę, schematów myślenia, schematów zachowań, dlaczego właśnie jest tak, a nie inaczej. I jeżeli rzeczywiście ktoś przychodzi na przykład na wykłady Słucha, zdobywa wiedzę. Potem poświęca czas, żeby trochę się zrefleksować i zastanowić właśnie, aha, dobrze, to w takim razie to jest przyczyną tego, więc mogę nad tym na przykład ćwiczyć, tak? Bardzo ciekawe były wykłady na temat stresu i radzenia sobie ze stresem. I takiej wiedzy po prostu wcześniej nie było. Jeżeli zauważymy, to wiedza psychologiczna i pewne zagadnienia dopiero teraz powstały, tak w XXI wieku, że tak powiem. Osoby starsze wychowywały dzieci bez żadnej pomocy takiej psychologicznej, bez żadnych poradników, po prostu szło jak szło, tak? Tak samo było właśnie chociażby ze stresem. Jak ja prowadziłam te wykłady, to my nie wiedzieliśmy, że na przykład są przyczyny, że są strategie radzenia sobie ze stresem, że są specjalne schematy, jakby jak ten stres rzeczywiście działa na nasz organizm i jak wywołuje kortyzol, jak to ciało reaguje. A dzięki wiedzy i dzięki temu, że na przykład pokazałam im kilka strategii radzenia sobie ze stresem, lepiej sobie z tym radzą w codziennym życiu. Ale to jest właśnie wiedza, którą potem można tak wykorzystywać, jeżeli ktoś chce tego, tak?
Cały czas wykorzystać.
Bo to jest jakby decyzja danej osoby, tak? Czy tą wiedzę wykorzysta w życiu i rzeczywiście ta wiedza pozwoli mu łatwiej żyć, bo psychologia z reguły po prostu pozwala żyć w troszkę łatwiejszy sposób, bo zna się te schematy i wie się mniej więcej, jak to wszystko funkcjonuje.
Mhm. No i dobrze, bo tak, bo w KAS będą zaplanowane dwie formy działalności psychologicznej, a więc będzie wykład i będą warsztaty. Wykład to oczywiście będzie informacja o danym problemie, a na czym będą polegały warsztaty?
Wykład to teoria, a warsztaty to praktyka.
Mhm.
Takie jest założenie, czyli na warsztatach tłumaczę pewne rzeczy, opowiadam o nich, mówię, jak to właśnie, jak na przykład powstały pewne teorie, jak one funkcjonują w życiu społecznym, tak? A na warsztatach wtedy najczęściej opracujemy konkretne sytuacje z życia codziennego, czyli gdzie tą teorię możemy znaleźć w naszym życiu i ewentualnie jak dawać sobie radę w tych sytuacjach. Powiedzmy na przykład stres, tak? Czyli na wykładach opowiadam o stresie, czyli jak nasze ciało reaguje, jak nasz umysł reaguje, jakie są jakieś zachowania zapobiegawcze, tak? No i przedstawiam te strategie radzenia sobie ze stresem.
A na warsztatach już opracowujemy konkretne sytuacje, że na przykład taka sytuacja jest stresowa, czyli jak możemy się zachować, co możemy zrobić, żeby tą sytuację złagodzić albo żeby ona tak negatywnie nie wpływała na nasze ciało i na nasz umysł. Wtedy po prostu też jest dużo dyskusji. Na wykładach są pytania otwarte i rozmawiamy ze sobą, ale dyskusje są głównie na warsztatach, tak?
A więc tak, podsumujmy.
Wtedy
Psychologia nie gryzie.
nie, jak najbardziej. Psychologia pomaga. Psychologia, można powiedzieć, że ona tak nas gładzi i mówi: uspokój się, wszystko jest w porządku, właśnie jest rozwiązanie na dany problem, bo każdy problem, jakby każde zachowanie ma swoją przyczynę. No i my możemy znaleźć jakby rozwiązanie tych problemów, które nas tam gdzieś męczą, czy to tutaj na serduszku, czy tutaj w głowie gdzieś tam nas coś na przykład kuje. I psychologia to jest to, co właśnie może wyjąć ten kolec i załagodzić, tak, ten ból.
Kochani moi, nic dodać, nic ująć. Raz w tygodniu będą w KAS wykłady, a potem ćwiczenia. Ci, którzy będą chcieli poznać tą wiedzę, ci, którzy będą chcieli ją zastosować w życiu, gorąco Was zachęcam do wzięcia w nich udziału. No cóż, ten nasz pierwszy program już dobiega końca. Debiut był, <laughs> powiem Wam szczerze, że jestem dumny, ponieważ my setki razy w domu rozmawiamy o różnych problemach społecznych od wielu, wielu lat, ale 5-10 lat temu nie spodziewałem się tego, że będę z moją córką w jednym studiu rozmawiał o psychologii i rozszerzał ten temat, byście bardziej ufali wiedzy psychologicznej, byście zaczęli ją wdrażać w swoje życie, byście lepiej po prostu żyli. A więc gorąco, gorąco Was zachęcam do wzięcia udziału w tych warsztatach. Jeżeli będziecie chcieli się zapisać do kompleksu, biuro nasze na Traugutta jest czynne od poniedziałku do czwartku od godziny 12 do 15. Zapisy są cały czas, a więc jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć naszą ofertę, pełna oferta już będzie od wtorku i no myślę, że do zobaczenia i w programie naszym, ale też i w naszym kompleksie na fajnych zajęciach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Myślę, że w następnym odcinku też porozmawiamy o ciekawych aspektach psychologii. Na razie.